Jesteśmy świeżo po premierze pierwszego sezonu serialu Loki i pierwszego filmu czwartej fazy MCU, czyli Black Widow. Jakościowo obie produkcje okazały się sukcesem, choć ze względów finansowych Czarna Wdowa jest jedną z największych porażek Marvela. Jednak to sprawia, że znowu czekamy na coś z Marvel Cinematic Universe i doczekać się już nie możemy. Niedługo premierę będzie miał serial What If, gdzie poznamy opowieści, które mogły się wydarzyć w MCU, jednak ostatecznie do nich nie doszło. Trochę później czeka na nas serial Miss Marvel i Hawkeye, czy takie filmy jak Shang-Chi i Eternals. Jednak wszyscy się zgodzą, że najbardziej wyczekiwaną obecnie produkcją jest nic innego jak Spider-Man No Way Home. Premierę tego filmu dostaniemy pod koniec roku, mianowicie 16 grudnia, o ile oczywiście plany nie zostaną zmienione, czego wykluczać absolutnie nie możemy. Pomimo tego, że do premiery mamy niecałe 5 miesięcy, to oficjalnie żadnych informacji na temat filmu nie mamy. Nie było teasera, ani trailera, ani nic, prócz oczywiście filmu z potwierdzeniem tytułu. Jednak jeśli chodzi o nieoficjalne informacje, które są publikowane przez pewne źródła, to tego robi się coraz więcej i dziś mamy naprawdę sporo informacji na ten temat. Zapraszam Was serdecznie do subskrypcji naszego kanału, aby nie przegapić zapowiedzi, omówień i analiz wszystkiego, co związane ze światem superbohaterów. Dodatkowo od teraz dwie bądź trzy osoby co miesiąc będą od nas wygrywać ciekawe nagrody. W tym miesiącu jest to zestaw DVD, który zawiera wszystkie cztery części filmu Avengers. Wystarczy subskrybować nasz kanał i śledzić zakładkę społeczności na YouTube, gdzie co miesiąc będą publikowani zwycięzcy. Wystarczy raz zasubskrybować, aby być branym pod uwagę we wszystkich przyszłych konkursach. Za Wasze wsparcie ogromnie dziękujemy. W normalnym świecie wytwórnie rozpoczynają proces promocji filmu około pół roku przed premierą. Niestety jednak pomimo tego, że do Spider-Man No Way Home mamy znacznie bliżej niż pół roku, to nadal nie mamy nic. Jednak to nie oznacza, że inne podmioty promocyjne przypadkowo czegoś nie publikują i tak jest dziś. Wielu producentów, w tym figurek, oficjalnych koszulek czy bluz, czy nawet po prostu zabawek rozpoczęło promocję swoich zestawów związanych z trzecim solowym filmem Pajęczaka w MCU. No a tam możemy znaleźć kilka naprawdę ciekawych rzeczy. Zaczniemy od tak zwanych Funko Popów, które wprost opublikowali z pomocą swoich sklepów internetowych figurki właśnie z tego filmu. Dostaliśmy figurkę m.in. Neda, MJ czy Doktora Strange'a, który z jakiegoś powodu ma łopatę i pomimo wydarzeń z Avengers Infinity War, gdzie to Thanos zniszczył Eye of Agamotto, nadal widzimy ten artefakt na jego szyi. No i na koniec najciekawsze, mianowicie trzy figurki Spidermana, które wprost przedstawiają nowe stroje. Pierwsza z nich przedstawia strój ze Spider-Man Far From Home, a dwie pozostałe są kompletnie nowe. Ta figurka przedstawia nowy strój, który ma złote elementy, jednak co ciekawsze na klatce piersiowej i na nadgarstku ma projekcje, które wykorzystuje Doctor Strange. Można więc wnioskować, że ten strój i został stworzony przy współpracy Petera i Stevena. Ostatnia figurka jest jednak najciekawsza, ponieważ jest to kompletnie nowy strój. Mamy czarny, dominujący kolor i ponownie złote elementy na samej sieci.
Ktoś może powiedzieć, że wygląda to podobnie do stroju Night Monkey z poprzedniego filmu, jednak raczej żadnej zbieżności tutaj nie ma. Co do właściwości nowych strojów i co mogą oznaczać, wrócimy pod koniec tego filmu. Kolejnym ciekawym elementem jest maska sprzedawana w sklepach w Stanach Zjednoczonych. Choć ona sama wygląda jak coś, co widzieliśmy w poprzednich filmach, to opakowanie znowu przedstawia nowy strój. Ponownie widzimy normalne kolory Spidermana, jednak jest nowy dodatek ze złotymi elementami. Choć tutaj akurat nie widać projekcji Doktora Strange'a jak w przypadku Funko Pop, to jest to raczej ten sam strój, tylko w bardziej realistycznym wykonaniu. Warto zwrócić uwagę też na logo, ponieważ mamy napis Spider-Man, jednak brakuje podtytułu, czyli No Way Home. Jednak sam napis Spider-Man jest wycięty właśnie z loga Spider-Man No Way Home. Jest to normalny zabieg Marvela, ponieważ w rzeczach serii Avengers też nigdy nie było podtytułu. Tutaj mamy wprost logo napisu Avengers z Avengers Endgame, jednak samego podtytułu też tutaj nie ma. Czas wrócić do najciekawszego stroju, mianowicie czarno-złotego. Pojawiły się w sklepach kolejne obrazki, które ukazują ten strój naszego Spidermana. Choć ponownie mamy bardziej dziecięcy wygląd, to nadal możemy dostrzec rzeczywiste zdjęcie z samego filmu. Na tym zdjęciu promocyjnym widzimy, że ma on jednak elementy czerwone, choć na samej zabawce tego już nie ma. No i trzeba też powiedzieć sobie o produkcie, który i skłonił mnie do zrobienia tego filmu. Firma Hot Toys, która bezpośrednio współpracuje z Marvelem i Disneyem w sprawie oficjalnych kolekcjonerskich figurek, wydała post promocyjny właśnie tego stroju i tutaj możemy zobaczyć kilka naprawdę ciekawych rzeczy. Po pierwsze, mamy potwierdzenie, że jest to strój naszego Spidermana granego przez Toma Hollanda. Wiele osób myślało, że może to być strój jednego z dwóch powracających Spidermanów, czyli Tobey Maguire'a czy Andrew Garfielda. Choć to niepotwierdzona informacja, to jest zbyt wiele dowodów na ich powrót. Ktoś też twierdził, że może to być strój Milesa Moralesa, który również może pojawić się w tym filmie. Niestety dla tych plotek ten strój należy do samego Toma Hollanda, ponieważ widzimy go tutaj również bez maski. Jednak co najciekawsze, same zdjęcia przedstawiające tę figurkę zdradzają o wiele więcej ciekawego, niż może wydawać się na pierwszy rzut oka. Zacznijmy od potwierdzonego powrotu Jamiego Foxxa, który ponownie wcieli się w rolę Electro, którą odgrywał w The Amazing Spider-Man 2. Tam widzieliśmy scenę walki właśnie Electro z Peterem na ulicach miasta. Cała scena była dość niebieska i zawierała wiele projekcji energii. Tak samo jak tło tego zdjęcia. Widzimy ponownie miasto nocą i ogromną ilość niebieskiej projekcji. To mógłby być przypadek, gdyby nie inne zdjęcie. Jednak zanim to musimy wrócić do oryginalnej trylogii Spider-Mana granego przez Tobey Maguire'a. Tam całe miasto przedstawione było dość kolorowo, z przewagą pomarańczowego i żółtego. Wystarczy spojrzeć na te zdjęcia, aby tak naprawdę to zrozumieć. Takie same kolory i ogólnie wielkie bloki budynków bez ekranów i tak dalej, jak to widzieliśmy w The Amazing Spider-Man, widzimy na tym zdjęciu w tle. Gdyby ten strój był w normalnych kolorach, to powiedziałbym, że jest to zdjęcie z pierwszej trylogii. Oczywiście to wszystko to czyste spekulacje, jednak jeśli ktoś ogląda filmy Marvela i sposób promocji przez nich projektów, to wie, że Takie zdjęcia ani trochę nie są przypadkowe. Jeszcze jeden mały detal, który zauważyły osoby z Reddita Marvel Spoilers. Czy na tym zdjęciu widzimy sylwetki dwóch innych postaci? Ciężko tutaj cokolwiek powiedzieć, jednak wygląda na to, że akurat ta scena zawiera więcej bohaterów. Tak więc podsumowując wszystko, co wiemy na temat nowych strojów Spidermana, wygląda na to, że każdy z nich może być przeznaczony pod innego przeciwnika. Oficjalnie wiemy o powrocie przynajmniej dwóch, czyli wcześniej wspomniany Electro grany przez Jamie Foxxa i Dr. Octopus grany przez Alfreda Molino, który potwierdził, że wciela się w tę samą osobę, którą grał w Spider-Man 2 z 2004 roku. Wiele osób też zwróciło uwagę na strój Spidermana z gry Marvel Spider-Man na konsolę PlayStation, gdzie to mamy czarno-złotą zbroję do walki właśnie z Doktorem Octopusem. Strój, gdzie widzimy projekcję Doktora Strange'a, też jest ciekawy, ponieważ pokazuje wprost, że Strange będzie odgrywał sporą rolę w tym filmie i będzie walczył u boku właśnie Spidermana, który przez społeczność jest teraz uznawany za mordercę Mysterio. Jeśli chodzi o inne informacje, to dosłownie w czasie pisania tego filmu pojawił się artykuł, który sugerować może pojawienie się innej osoby w tym filmie. Obecnie trwają tak zwane reshooty tego filmu, czyli nagrywane są dodatkowe ujęcia. Jeden z aktorów, który podejrzewany jest o pojawienie się w tej produkcji, wycofał się ze wszystkich planowanych wywiadów na najbliższe dni. Mowa tutaj oczywiście o Charlie Cox, który znany jest bardziej ze swojej roli Daredevila. Mówiło się, że pojawi się on jako prawnik samego Petera Parkera i wygląda na to, że obecne przesunięcie wywiadów z powodu, jak to sam określił, zmian harmonogramu nagrań w ostatniej chwili potwierdza jego obecność. To raczej nie przypadek, biorąc pod uwagę, że nie ma on obecnie żadnych innych większych projektów. Czy pojawi się jako Daredevil? To raczej wątpliwe, jednak jako prawnik Petera, co może zapowiadać jego serial na Disney Plus w przyszłości, jest jak najbardziej prawdopodobne. Podsumowując, w najbliższym czasie dostaniemy ogromną ilość informacji związaną z filmem Spider-Man No Way Home, ponieważ prędzej czy później Sony i Marvel muszą rozpocząć promocję. Wtedy wszystkie informacje znajdziecie oczywiście na naszym kanale. Jednak biorąc pod uwagę to, co mamy obecnie, można powiedzieć jedno: będzie to naprawdę wielki film, a to, że sam reżyser określił tę produkcję jako jedną z najbardziej ambitnych w historii MCU, raczej to potwierdza. Kilka stroi samego Spidermana, dziwna figurka Doktora Strange'a z artefaktem zniszczonym w przeszłości, no i sama kwestia potencjalnego pojawienia się kilku wersji Spidermana. To wiele jak na jeden film, to można powiedzieć od razu. Jednak znając historię Marvela i to przy współpracy z Sony, można chyba się nie martwić o ten film. Miejmy tylko nadzieję, że wytwórnia nie przedobrzy i nie zepsuje samej historii naszego pajęczaka. Jeśli dotrwaliście do tego momentu, to zostawcie komentarz Spider-Man i łapkę w górę, abym wiedział, że taki film wam się spodobał i chcecie więcej. Tak więc panie i panowie, ja nazywam się Seth Donner z Just Culture, dziękuję wam bardzo za uwagę i jak zawsze słyszymy się już wkrótce.